Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. No i mamy, słuchajcie, czwartek, 11 dzień zimy. I co my tutaj dzisiaj będziemy mieli do roboty, słuchajcie? Sławny omlet Gusa. Tak, tutaj mamy to. A właśnie, ktoś mi jeszcze pisał ostatnio, że przecież mamy sprawdzić tutaj swój stos drewna tutaj, no nie? Bo właśnie, tutaj dostaniemy kartę do kasyna. No właśnie, zapomniałam totalnie o tym, słuchajcie. Dobra, moi drodzy, to zabierzmy się za ogarnianie tutaj zwierząt i tak dalej. Myślę, że to w pierwszej kolejności. To sobie, słuchajcie, musimy zrobić więcej beczułek na pewno. Na pewno, ale to zrobimy sobie na spokojnie. Dzień dobry. O, tutaj pozbieramy jajka, to będziemy sobie zachowywać je tutaj już. Nakarmimy też zwierzaki, bo słuchajcie, nie mają jedzonka. No, ale dobra, idziemy dalej. Idziemy, słuchajcie, do naszych krówek. Dzień dobry. Dla wszystkich serduszka, proszę bardzo. Jeszcze sobie nakarmimy jak zwykle. No i tutaj mleko. No i dobra, to słuchajcie, tych jajek nie możemy teraz przerabiać, bo jajka będziemy zbierać sobie, no nie? Więc ja sobie je zostawię tutaj. A, tu jeszcze mamy, zobaczcie, ile mleka. No dobra, to trzeba będzie to przerabiać jakoś powoli, no nie? Wejdźmy sobie może do szklarni, bo całkiem dawno nas tam nie było. Zobaczymy, jak to tu wygląda. Czerwona kapusta będzie jutro, okej, i reszta tutaj jeszcze się nie robi. No, wypadałoby tutaj coś posadzić, nie? Ale to może na dniach, bo jeszcze w połowie jest pusta ta szklarnia. Ale dobra, słuchajcie, sprzedajmy sobie majonez, ser i tak dalej. Syrop klonowy sobie odłóżmy tutaj. Okej, i teraz przypomnijmy sobie tak. Nasza motyka jeszcze się będzie robić. Czekajcie, nie. A nie, ulepszenie jest zakończone, no to słuchajcie, idziemy. To czekajcie, czy ja mam jeszcze jakieś rzeczy tutaj? No, mam geodki. I mam jeszcze, słuchajcie, artefakty. I tu też jest artefakt, więc myślę, że możemy sobie na spokojnie iść to wszystko pooddawać. Także zrobimy to w ten sposób. Także myślę, że tak. Myślę, że pojedziemy sobie tutaj do miasta, moi drodzy.
No i najpierw tutaj wejdziemy do Guntera, bo nie do Guntera, tylko do Clint'a. Od 9:00, no dobrze. <laughs> Dosłownie paru sekund zabrakło. No i mamy w końcu lepszą motykę. No normalnie się cieszę, wiecie o tym, że się cieszę, no nie? <laughs> Dobra. I teraz tak, przetwórz mi geodki, mój drogi. Bo tu jakieś fajne rzeczy też mogą być. Okej, geodki pootwierane, to słuchajcie, nic ciekawego w nich nie było, także ja tu pewnie skipnęłam. No, ale zobaczmy sobie tak, zobaczmy sobie tutaj, moi drodzy, co mamy do oddania. I mamy zwój, tutaj mamy coś zielonego nowego i mamy kości, moi drodzy. No dobra, i mamy jakąś nagrodę i zgaduję, że to będzie... No właśnie, nic przydatnego póki co, więc na razie to sobie zostawiamy, słuchajcie. Wiecie co, może wrócę się do domu po jakiś prezent i spróbujemy znaleźć Wiktora. Czy Wiktor będzie u siebie w domu? Wiktor jest w domu, bo my musimy, słuchajcie, musimy ulepszać relacje, no bo jak to tak? No bo jak to tak? I słuchajcie, też mi ktoś, też mi Katrin pisała, żeby oczywiście, gdzie znajduje się ten dom, tak? Niedźwiedzia. Więc chciałabym też to w jakimś najbliższym czasie sobie ogarnąć, ale nie wiem, czy dzisiaj. Chociaż komputer sobie może jeden zostawmy. Nie wiem, czy dzisiaj, słuchajcie, ale na dniach na pewno tam pójdziemy. Także to sobie zostawię może tutaj. O, piwo się zrobiło, nice. No dobra, no to jeszcze mamy tutaj, już niedużo nam tego chmielu zostało, także tak. Piwko możemy sobie w sumie sprzedać. I słuchajcie, weźmy może spaghetti. O, kawior się też zrobił. Dobra, no to w sumie jak tutaj jestem. A, mleko jeszcze się nie zrobiło. 30 minut. Dobra. O, tu mamy jakieś zadanko. Kałamarnica dla Linusa. No kałamarnicy to my raczej nie mamy. No ale cóż. W śmietnikach nic nie ma.
To, moi drodzy, szukamy Wiktora. I Wiktor będzie... Gdzie Wiktor będzie? Tu jest Oliwia. Pokazuje, że Wiktor jest w domu, więc nie wiem, czy on czasem nie będzie się chował tutaj, albo gdzieś w piwnicy. O, może w piwnicy będzie. Zobaczmy piwnicę najpierw. O, tu jest Wiktor. O, patrzcie, wino sobie popija. O, zobaczcie, nie przetłumaczyło nam tego. I love reading about history, fiction or not. Okej. Mam dla ciebie w takim razie to. This is absolutely incredible. Ej, słuchajcie, bo ja sobie zaktualizowałam moda Expanded, ale nie wywalałam spolszczenia. Czyżbyśmy teraz mieli... No, część rzeczy jest przetłumaczona, część nie. I teraz pytanie, czy ja muszę zaktualizować też spolszczenie? Najwidoczniej. Najwidoczniej, no dobra. No to będę to musiała zrobić, słuchajcie, później. No ale cóż, mówi się trudno. O, mamy scenkę kolejną z Wiktorem. I ona teraz pewnie będzie po angielsku. No ale dobra, spróbujemy to przetłumaczyć. Cześć, Aga. Co robię? No cóż, myślę... Mam dużo w głowie. Mama powiedziała mi, że jest zawiedziona, że nie znalazłem jeszcze pracy. Przychodzę tutaj do parku, żeby się wyrwać z domu na chwilę, nie? Coś takiego. Nie mogę jej obwiniać za to, że tak czuję, ale dopiero skończyłem uniwersytet rok temu i nadal mieszkam w domu. Może myśli, że jestem leniwy i dobrze mi się żyje w domu, więc będę... Aha, i że będę do końca życia jakby bezpieczny finansowo, coś takiego. But, no, ale to nie jest jakby sprawa. Wiecie co, ciężko mi przetłumaczyć tak na polski, bo ja mówię po angielsku codziennie, ale tak jak mam wybrać słowa po polsku, które do tego pasują, to wiecie, to jest tak ciężko. No, ale... W zeszłym roku Był na wielu rozmowach i wywiadach i jak to... Nie, nie wywiadach, jak to się mówi. <laughs> No, że dostał sporo ofert pracy i praktyk. O, może tak. Ale żadna do niego nie przemawiała. Nie chce się wyprowadzać z doliny i pracować w mieście. Chce być tutaj, chce mieć karierę tutaj, gdzie będzie mógł być wolny, mógł być tym, kim chce i że nikt nie będzie mu kazał, co ma robić i tak dalej. I kim być. No, więc słuchaj, jak się z nami hajtniesz, to będziesz nam pomagał na farmie. <laughs> No i on tutaj mówi o nas, że my też zrezygnowaliśmy z pracy w biurze, bla, bla, bla. No i to, że przyjechaliśmy tutaj na farmę, zmieniło nasze życie. No, także słuchajcie. Working at Joja was the worst. You should move to the city and get a job. Nie no, to było okropne pracowanie <laughs> dla Joji. Tak, to brzmi... No właśnie, to brzmi źle. Pracować tak dużo. Ha, to właściwie połowa życia, która do ciebie nie należy. No dokładnie, zgadzam się. Moja mama tego nie rozumie. Znaczy tego, przez co przechodzi, no nie? Oj kurczę, muszę, słuchajcie, to spolszczenie zrobić, bo nie lubię tak. Czasu dużo, dużo tracimy. No ale dobra, koniec scenki, możemy iść dalej. Czy ja tutaj patrzyłam? Tak, ja tutaj zaglądałam. Dobra, no to słuchajcie, wróćmy do domu w takim razie. Dzisiaj jest czwartek. Może spróbujemy znaleźć dom tego niedźwiedzia jednak. Co wy na to? No bo w sumie nic innego do roboty nie ma. Ja sobie tylko, słuchajcie, ogarnę mleko. Czekajcie, to może tym koniem podjadę. Bo ser już powinien być tutaj gotowy, więc właśnie, więc damy sobie tutaj nowy. Mamy tylko 3 maszyny. Dobra, może być kozi tym razem. Okej, i dobra, i możemy w sumie jechać. <clears throat> Ten ser sobie później sprzedam.
Muszę pamiętać, słuchajcie, żeby brać prezenty dla czarodzieja, bo ja wiecznie tutaj przyjeżdżam, a nie mam dla niego nigdy prezentów. A kurczę, szkoda. O, jest tutaj jakiś ten, słuchajcie, robaczki, więc sobie uderzmy. O, śnieżny <laughs> potion. No ale to już oddaliśmy, więc w sumie kwiatek, okej. I Katrin mi tutaj napisała, że słuchajcie, musimy jechać w dół i w lewo później od winnicy i przebić się przez jakieś zarośla. Więc słuchajcie, spróbujemy to znaleźć, aczkolwiek. <laughs> Aczkolwiek, wiecie jak to ze mną bywa, może być ciężko. Także idziemy, tutaj powinna być ta winnica, no jest, okej. I musimy iść w dół i w lewo, chyba że tutaj, o zobaczcie. Tu będą te zarośla, o których Katrin pisała. Czekajcie. Ja się tutaj może przejdę. Tu wygląda na to, że jest jakaś ścieżka. O. No ale tu nic za bardzo chyba nie ma, co? Nie no, to są jakieś ścieżki, zobaczcie. Uuu! A. Tu jest jego dom, okej. O, tu są jakieś przepisy. Łosoś. O, łosoś się nam przyda do przepisów, słuchajcie. Tak, ale te przepisy są drogie, więc ja na razie nie będę tego kupować. Kupimy to może kiedyś. Syrop klonowy, żywica. O, to są fajne rzeczy, które się nam przydadzą do przerabiania. Ej, ale ciekawe. To ciekawe, czemu tak... Czyli tutaj jest jego jaskinia, okej. Czekajcie, ja tutaj może sobie te zarośla wszystkie poodgarniam. Żebym pamiętała, gdzie to się wchodzi. Tutaj? Jak mam stąd wyjść? Okej, tędy. Tędy. Okej, jesteśmy. No dobra, no to to nie było w sumie ciężkie. <laughs> To w sumie było w porządku. Ej, ale fajnie, że możemy kupić takie rzeczy, bo to się nam przyda, serio. Bo to są jednak rzeczy, na które się czeka dość sporo czasu, albo ciężko je po prostu zdobyć, więc spoko. To mi się podoba. No, także możemy, słuchajcie, tutaj sobie już uciekać.
A może zbierzmy sobie drewno, jak tutaj już weszliśmy do lasu. Słuchajcie, wyszłam złym wyjściem, no ale cóż. No dobra, tutaj one powinny na 2 razy schodzić właśnie. No i w jakiś szczęśliwy dzień też będziemy musieli się wybrać do kopalni i polować na ten ostatni, słuchajcie, zwój. No ale to też jeszcze nie teraz. O, tu też są jakieś robaczki, to sobie to ogarnijmy. Aha, mącznica lekarska, spoko. Dobra, jeszcze tutaj sobie to uderzę i chyba będziemy się zwijać, bo już się robi późno, a słuchajcie, nie potrzebujemy aż tak na już tego drewna. Zbiorę sobie jeszcze tylko tutaj te rzeczy, które leżą i robaczki się ogarnie. Tu widzę, że chyba wszystko będzie nam wypadało. W sensie wszystko, cały czas to samo. No właśnie, no właśnie. Dobra, słuchajcie. Lecimy do domu w takim razie. Nie ma co. Tylko pytanie teraz, którędy? Czy ja tędy przejdę? Powinnam przejść tędy, no nie? Tak, tu jest wyjście, okej. No to słuchajcie, w kolejnym odcinku może się wybierzemy do kasyna. Też tu będzie jakiś plan. Bo dzisiaj tak wiecie, nie chciałam od razu tam iść, bo miałam parę rzeczy też do ogarnięcia, ale wiecie, jak będziemy mieć cały dzień, cały odcinek jutrzejszy, to możemy w sumie się tam wybrać, czemu by nie. Dobra, i tu jeszcze mamy mleko. Okej, dobra. No to możemy sobie posprzedawać ten serek i tak dalej. Tutaj nam jeszcze 4 dni zostało do tych roślinek. Czekajcie, to sobie posprzedajemy wszystko. Przecież to może się przydać do jakichś przepisów, no nie? To też sobie zostawimy i ser sprzedamy, zwykły zostawimy, a jadeit jeden można sprzedać. Dobra. No to posortowane, moi drodzy. Zobaczmy, czy możemy sobie coś na noc wrzucić do przepalania. No w sumie można. Może wrzućmy te srebro, niech się robi na początku. Czy tam żelazo. A na kolejny dzień wrzucimy sobie może złotko, bo troszkę tego mamy, więc niech to się powoli przerabia. Dobra, moi drodzy, no to co? Zobaczmy sobie jeszcze może kalendarz. O, jutro ma Gunter urodziny, to będę też musiała sprawdzić, co on lubi. A czekajcie, a czy my tutaj... Czy my tutaj będziemy mieć coś? O, tutaj mamy, co on lubi.
Ukochane prezenty. O, zobaczcie, antyczny miecz. No to antyczny miecz mamy na pewno. Garniec fasoli, jajko, królicza łapka. No takie rzeczy to słuchajcie mamy. Obiad z łososia. Ten antyczny miecz na pewno mamy, także możemy mu to dać. Ja sobie to słuchajcie wezmę do ekwipunku, żeby tego nie zapomnieć, bo ja mam taki, wiecie. Czekajcie, ja to gdzieś chowałam. Pytanie tylko gdzie? Chyba do zbieractwa. No jednak nie, ale ja to gdzieś, słuchajcie, mam. O, wędkę sobie dam do swoich rzeczy. O, tutaj to mam, antyczny miecz. Dobra. Te rzeczy sobie pozostawiam, słuchajcie, tutaj, bo mam te skrzynki w środku na takie rzeczy, których nie używam i tak dalej, więc to może iść tutaj. Wędki może sobie zostawię tutaj, a proce i takie resztę rzeczy może tutaj. To weźmy sobie ten antyczny miecz tak naprawdę. Jeszcze sobie raz zobaczę, czy aby na pewno. Tak, podświetla się na zielono, więc tak. No ale słuchajcie, mamy jeszcze trochę energii, więc może jednak bym jeszcze troszkę pościnała drzewek. Możemy też pójść zobaczyć, czy nam tutaj coś się przerobiło, jeśli chodzi o owocki, czy jakieś owocki nam powypadały. A przy okazji ściąć sobie troszkę drzewek, tak myślę, co? Także zaraz sobie tam zajrzę. U, mamy jakąś tajemniczą notatkę, to sobie ją od razu przeczytajmy. O, znowu ulubione, ulubione prezenty. No dobra, trochę tutaj zdań, więc to była jakaś lista Gusa chyba. No ale dobra, zobaczmy sobie, czy mamy jakieś owocki tutaj, a resztę... No, mamy morele, więc w końcu jest coś nowego. <laughs> W końcu coś takiego niespotykanego zbytnio. No, ale dalej to myślę, że sobie możemy tutaj potrzask, a tego drzewa nie mogę, tak? Dalej możemy sobie tutaj troszkę oczyścić teren, myślę. Tu też będzie można postawić jakąś szopę czy coś takiego, no nie? Też by to miało jakiś sens, tak myślę. Te małe drzewka sobie zostawię. Niech sobie rosną na spokojnie. O, możemy też wejść zobaczyć, słuchajcie, tutaj do naszego kamieniołomu małego. Czy tutaj coś, aby się nie przerabia? Wiecie, o co chodzi. <laughs> Czy tutaj coś ciekawego będzie? No i mamy troszkę rzeczy, więc możemy sobie to, słuchajcie, pozbierać.
Jakaś geodka jest nawet. No dobra. I tam widziałam, że ser jeszcze się zrobił, więc słuchajcie, ostatnią partię sera też sobie wymienimy. I powinno być wszystko w porządeczku już, okej. Tak, dwa zostały nam. Także tak, proszę bardzo. I myślę, że możemy sobie resztę posortować, sprzedać. O, tutaj jeszcze się nam zrobiło żelazo, także cudownie po prostu. O, i drzemiki się jeszcze zrobiły, nice. No dobra. Także ja sobie te drzemiki zabieram i może jeden sobie zrobimy z maliny, a jeden z moreli. No i dobra, myślę, że to może być na tyle. Myślę, że sobie geodki... Czekajcie, ten dżemik to sobie może sprzedam. A geodki sobie oczywiście zostawię. Może w ekwipunku, może będziemy szli do Clint'a, czemu by nie. Dobra, to idziemy spać w takim razie, bo już jest pierwsza w nocy. Zobaczmy, ile się nam udało dzisiaj sprzedać. No tak, całkiem przyzwoicie, słuchajcie. 10 tysięcy, nice. No ale dobra, moi drodzy, to już by było na tyle chyba w tym odcinku, no nie? No, także słuchajcie, ja wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, będzie mi przemiło, a my się widzimy już niedługo w kolejnym odcinku. Tyle was cieplutko i pa pa!